Zapraszam teraz na przegląd prasy regionalnej i rozpoczniemy od Ekspresu Bydgoskiego. To informacje z wczorajszego Ekspresu Bydgoskiego. I drodzy moi, właśnie, czy potrafilibyście zapamiętać aż 750 liczb binarnych, czyli ciągów zer i jedynek? Czy potrafilibyście przyporządkować 50 nazwisk do zdjęć różnych osób? Czy potrafilibyście zapamiętać jak największą liczbę przypadkowych cyfr w poprawnej kolejności, a także powtórzyć kolejność potasowanych kart? To wszystko za zadanie mieli uczestnicy piątych ogólnopolskich Mistrzostw Pamięci, które odbyły się w Bydgoszczy. Szczerze mówiąc, podziwiamy wszystkie osoby, które uczestniczyły. Tutaj tak naprawdę pytanie bierze się i od razu gdzieś tam w głowie się pojawia, skąd biorą się takie tęgie głowy. No i mamy odpowiedź od 11-letniego uczestnika Patryka Chojdaka, jeden z najmłodszych uczestników tegorocznych mistrzostw, który opowiada, że przygotowywał się do tych mistrzostw w sposób następujący. W wakacje ćwiczył zapamiętywanie z kolegą, a przez rok chodził też do szkoły pamięci. Okazuje się, że takie szkoły pamięci są potrzebne i okazuje się, że to później procentuje, między innymi podczas nauki, jak mówi nasz zdolny jedenastolatek. Natomiast w konkursie, w mistrzostwach brał udział także Tomasz Boral, ubiegłoroczny zwycięzca ogólnopolskich mistrzostw pamięci, który na swoim koncie ma także znacznie więcej tytułów, między innymi jest wicemistrzem świata juniorów. On właśnie mówi, że językiem naszego mózgu są obrazy, a pamięć jest skutkiem ubocznym wyobraźni, więc trzeba być kreatywnym. Takiej kreatywności wam wszystkim życzę. To właśnie Ekspres Bydgoski, wczorajszy Ekspres Bydgoski, bo w dzisiejszym wydaniu Ekspresu Bydgoskiego można dowiedzieć się, że będzie można w Bydgoszczy napić się kawę z czystym powietrzem. O co chodzi? Chodzi o to, że Bydgoszcz będzie starała się o kolejne pieniądze na redukcję pyłów i to obiecuje pani Grażyna Ciemniak z urzędu, drodzy moi. To właśnie dzisiejszy Ekspres Bydgoski, między innymi oczywiście. My przechodzimy sobie teraz do kolejnej gazety, tym razem Kulisy Powiatu. No i temat jakże ważny, jakże głośny ostatnimi czasy. No bo wszyscy chyba wiemy o tym, co ostatnio działo się z czteroletnią dziewczynką, która zjadła trującego grzyba. Przeszczep wątroby, teraz właśnie dziewczynka jest w szpitalu po tym przeszczepie. Na razie nie wiadomo, co dalej. Operacja się udała. No ale właśnie, pytanie, czy dzieci, czy małe dzieci mogą jeść grzyby. I tutaj ekspert Przemysław Drozdek ostrzega przed podawaniem grzybów dzieciom do lat 7 i osobom starszym. Potrawy z grzybów należą do tych ciężkostrawnych. A jeśli nie wiemy, które grzyby są trujące, a które grzyby Nie, to warto wybrać się na takie grzybobranie z atlasem. No i warto przede wszystkim kontrolować to, czy grzyb jest dobrze wykształcony, grzyb wyrośnięty. Młode owocniki bez wykształconych cech danego gatunku są najczęściej przyczyną tragicznych pomyłek. Najczęściej muchomor sromotnikowy mylony jest czubajką kanią. Drodzy Państwo, teraz mamy sezon na grzyby, więc warto uważać. To informacje z kulis powiatu. My przechodzimy do nowości dziennika toruńskiego. A tutaj poranny koszmar drogowy. No i od razu pytanie do Was. Dowozicie swoje dzieci, wnuki do szkoły. No i najczęściej zdarza się niestety tak, że przy tych szkołach nie ma parkingu. I o tym właśnie piszą nowości. Na prośbę rodziców nowości sprawdziły, jak parkuje się pod toruńskimi szkołami i przedszkolami. Co mówią rodzice? Walka o życie, horror, paranoja. To właśnie jest opis doświadczeń związanych z zawożeniem i odbieraniem dzieci z placówek oświatowych. Według redaktorów dziennika Nowości. Niestety nie jest to przesadzona informacja, ale są dobre informacje, jeśli chodzi o to, że jednak będą kolejne szkoły w Toruniu, przy których pojawi się parking, będzie łatwiej, będzie prościej. Dyrektorzy szkół z rodzicami wnioskują o wydzielenie dodatkowych miejsc do parkowania i jeśli jest gdzieś taka możliwość, to takie działania są podejmowane. Często zdarza się, że sama szkoła gdzieś tam wywołuje stres u najmłodszych. Warto zrobić tak, żeby ten dojazd do szkoły nie był stresujący. No to wczorajsze nowości Dziennik Toruński, a co dzisiaj? Dzisiaj nowości sprawdzają wysokość opłat za udzielenie sakramentów w kościołach Torunia i okolicy. Drodzy moi, to pierwsza część przeglądu prasy. Dzisiaj w programie jeszcze część druga, więc bądźcie gotowi. Za chwilę sprawdzimy też, co w pogodzie piszczy. Czas teraz na drugi przegląd prasy regionalnej. My rozpoczynamy od wiadomości świętokrzyskich, a tutaj historyczna inwestycja w Ćmielowie. Co się w Ćmielowie będzie działo? Otóż w środę w urzędzie odbyła się konferencja z udziałem dyrektora Świętokrzyskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, na której zostało przekazane oficjalne rozpoczęcie wykonawcy placu pod inwestycję właśnie remontu tej drogi wojewódzkiej numer 755 od Dzwonnicy do ulicy Poprzecznej. Jak zapewnia wykonawca inwestycji, prace potrwają do końca października. Nie powinny spowodować większych utrudnień w ruchu Oczywiście wszyscy cieszą się z tego wyczekiwanego remontu głównych ulic Ćmielowa. Radośnie kryje burmistrz Jan Kuśmierz, radni i mieszkańcy. Długo wyczekiwany remont w końcu się wydarzy. Podobnie jest zresztą w przypadku obwodnicy Ćmielowa. Gotowy projekt uwzględniający postulaty mieszkańców ulicy Raciborskiego pojawi się już w czerwcu 2014 roku. No moja droga, ja cię kocham, można powiedzieć, parafrazując słowa piosenki w Ćmielowie. Tak właśnie się będzie działo. Drodzy Państwo, my przechodzimy teraz do tygodnika Ponidzia, a w tygodniku Ponidzia bardzo pyszna informacja. <laughs> Dlaczego pyszna? Tutaj festiwal kulinarny w dniach od 12 do 15 września. Delegacja z gminy Busko-Zdrój gościła w węgierskim i uwaga, uwaga, teraz będzie trudne słowo, mam nadzieję, że uda mi się wymówić. Sziget Szent Miklós. Tak, udało się. To właśnie <laughs> miejscowość na Węgrzech, miasto na Węgrzech. To za sprawą Międzynarodowego Festiwalu Kultury Kulinarnej Gastrofest, którego czwarta edycja przypadła właśnie w tym roku. Polska ekipa w składzie Magdalena Cygan, Maria Prędka, Wioletta Koźbiał i Jacek Tarkowski częstowała miłośników dobrej kuchni gulaszem po polsku, zupą czosnkową, plackami po węgiersku, pierogami ruskimi, chlebem ze smalcem, a do tego tradycyjnym kiszonym ogórkiem. Na deser podano ciastko drożdżowe ze śliwką, jabłka w cieście lub prażone. No i mówiłam, że zrobi się bardzo pysznie, ślinka cieknie na sam słuch tego wszystkiego <laughs> i na samą myśl o tym. Z pewnością smakowało, prawdopodobnie taka impreza. No to nie jest ostatnia impreza, na którą wybiorą się mieszkańcy i przedstawiciele gminy Busko-Zdrój. Najbardziej smakowała zupa czosnkowa i placki po węgiersku. Proszę bardzo, taka informacja. Buskie stoisko ozdobiły domowe przetwory, ogórki marynowane, marynowane grzybki, soki jagodowe i jeżynowe. Przepyszna rzecz, zgadzam się. Każde z państw biorących udział w festiwalu to Niemcy, Bułgaria, Macedonia, Transylwania, Węgry, no i oczywiście Polska miało swój czas na zaprezentowanie stoiska. Drodzy Państwo, pysznie, pysznie. Okazuje się, że Polak, Węgier, <laughs> dwa bratanki, także do jedzenia. My potwierdzamy, też lubimy kuchnię węgierską, aczkolwiek prawda jest taka, że jak wyjeżdżamy na Węgry, to często okazuje się, że jest ona troszkę za ostra, ale ważne jest to, żeby poznawać smaki, węgierskie smaki również pyszne i cieszymy się, że Węgrzy poznają smaki polskie. To był przegląd prasy regionalnej i to był tygodnik Ponidzia.